Dzisiaj chciałam dać Ci kilka podpowiedzi, w jaki sposób możesz trenować przy rekompozycji, czyli żeby szybciej tracić tkankę tłuszczową, ale jednocześnie nie zaniedbywać masy mięśniowej, tak żeby wycisnąć trening jak cytrynę. Te porady są przeznaczone dla osób, które chcą skoncentrować w treningu wszystko co najlepsze i wycisnąć tak zwanego maksa. Oczywiście możesz się zdziwić, bo nie będę tu mówić o typowym treningu kulturystycznym, więc jeśli interesuje Cię tylko coś takiego, to od razu możesz wyłączyć ten film. Oczywiście każdy, nawet najlepszy program treningowy musi być wsparty dietą, ale o tym mówiliśmy już w poprzednim filmie. Jeśli chcesz spalać tkankę tłuszczową, ale nie tracąc przy tym masy mięśniowej, a być może nawet chcesz ją bardziej uwidocznić, to skup się na tym, aby zainwestować w swój metabolizm. Jeśli po prostu chcesz schudnąć, to wystarczy, że będziesz w deficycie kalorycznym i zaczniesz się ruszać, czyli yy, wykonywać jakąkolwiek aktywność fizyczną, na przykład zaczniesz biegać, ale istnieje duże ryzyko, że wtedy nie zbudujesz i nie utrzymasz swojej masy mięśniowej i twoje ciało nago będzie nadal wyglądało na sflaczałe. Co tak naprawdę oznacza inwestycja w metabolizm? Są to treningi siłowe, dosyć ciężkie, dosyć intensywne. W tym okresie bazuj na ćwiczeniach wielostawowych z wolnym obciążeniem. Będą one dużo bardziej korzystne niż ćwiczenia izolowane na maszynach. Wysoka intensywność treningu polega na tym, żeby cały czas korzystać podczas trwania rekompozycji z dużych obciążeń. To znaczy nie zmniejszaj obciążeń kosztem powtórzeń, żeby na przykład robić pięćdziesiąt powtórzeń małym obciążeniem. Staraj się robić powtórzenia w zakresie sześć do dwunastu powtórzeń prawie i blisko upadku mięśniowego z większym ciężarem. Jeśli w tym czasie jesteś na deficycie kalorycznym, możesz czuć się słabiej, czyli będziesz odczuwać, że twoje siły spadają. W związku z czym obetnij liczbę serii, ale nie zmniejszaj ciężarów. Możesz do tego także dorzucić krótkie, kilkuminutowe finishery metaboliczne, na przykład kilka serii sprintów. W taki właśnie sposób trenuję ze swoimi podopiecznymi w programie Gladiator. W kolejnej części filmu omówię trening M R T dla tych, którzy chcieliby spróbować czegoś nowego, dołożyć do pieca, a jeszcze przy tym oszczędzić czas. Trening M R T, który pozwoli Ci szybciej wyrzeźbić Twoją sylwetkę. M R T oznacza na język angielski Metabolic Resistance Training, to znaczy, że jest to siłowy trening metaboliczny. Jest to tak perfekcyjna kombinacja treningu siłowego i treningu cardio. Nie oddzielamy teraz tych dwóch rzeczy, a robimy wszystko razem w jednym pakiecie.
Formuła takiego treningu polega na tym, aby ćwiczyć na wolnych ciężarach, wybierać ćwiczenia wielostawowe, najczęściej na całe ciało, także na nogi panowie, z krótkimi przerwami odpoczynkowymi. Trening jest jednocześnie dosyć krótki, także osoby, które są zabiegane i nie mają za dużo czasu, to jest idealne rozwiązanie właśnie dla Was, bo już nawet po czterdziestu pięciu minutach możesz wychodzić z siłowni i mieć jeszcze lepsze efekty. Jakie są korzyści takiego typu treningu i dlaczego jest on efektywny? Po pierwsze, zwiększa się powysiłkowe zużycie tlenu i Twój metabolizm jest przyspieszony nawet do trzydziestu ośmiu godzin po zakończonej sesji treningowej. Podwyższona intensywność i ciężka praca Twoich mięśni powoduje większe wyrzuty testosteronu i hormonu wzrostu. Oprócz tego z czasem zwiększa się Twoja zdolność do wykonywania ciężkiej pracy. No i super bonus, masz silniejsze serce i lepszą kondycję. Jak zaplanować trening M R T, aby był on maksymalnie skuteczny przy rekompozycji? W poprzedniej części filmu dowiedzieliście się, jakie są korzyści takiego programu treningowego i w jaki sposób powinien być on, powiedzmy, konstruowany, czyli wybieramy ćwiczenia z wolnymi ciężarami, wielostawowe, krótkie odpoczynki, a teraz konkrety. Możesz sobie wybrać na przykład pięć podstawowych ćwiczeń, takich jak przysiad, może być przysiad ze sztangą lub z hantlami, wyciskanie na klatkę, także ze sztangą lub z hantlami, wiosłowanie w opadzie tułowia, martwy ciąg i na przykład deska na core. Każdy z tych ćwiczeń zaplanuj sobie tak, aby ciężar był dopasowany na mniej więcej sześć do dziesięciu powtórzeń. Krótkie przerwy odpoczynkowe między ćwiczeniami sięgające między dziesięć do dwudziestu sekund, tak żeby Twoje tętno maksymalnie się podniosło. Po wykonaniu jednego takiego obwodu wtedy wypocznij konkretnie dwie trzy minuty. Powtórz coś takiego trzy do pięciu razy w zależności od twojej, od twojego levelu fitness. Jeśli jesteś osobą bardziej doświadczoną, zrób pięć serii, a gwarantuję Ci, że będziesz wychodzić z siłowni na czterech nogach. Jakie są najczęstsze błędy popełniane podczas układania treningów M R T? Wspomniałam wcześniej, nie chcemy, aby ten trening zamienił się w jakiś trening obwodowy dla początkujących, czy żeby był to jakiś trening interwałowy typu cardio. Więc pierwszym, e, podstawowym błędem podczas tego, e, typu treningu jest to, że używasz na przykład za małych ciężarów. Kolejnym błędem jest wykonywanie zbyt dynamicznych ruchów. Tutaj bardzo fajnie sprawdzą się ruchy kontrolowane, tak jak podczas treningów kulturystycznych. Zbyt długie przerwy odpoczynkowe, to już wtedy nie będzie typowy M R T. Oczywiście kolejnym błędem jest wykonywanie randomowych, y, programów M R T, które nie będą zawierały w sobie żadnego progresu. Pamiętaj o tym, że mu-, tutaj także musisz progresować. Czyli jeżeli będziesz wykonywać podobne treningi, powinieneś z tygodnia na tydzień zwiększać swoje obciążenia.
Lub jeśli nie masz do dyspozycji takiej szerokiej gamy obciążeń, no to jeżeli wykonujesz podobne treningi M R T, powinien, powinniście dodawać wtedy liczbę powtórzeń na tym samym ciężarze, tak aby cały czas maksymalnie stymulować swoje mięśnie. Taka opcja treningowa jest świetną, nową, świeżą alternatywą dla treningów właśnie na rekompozycję przedwakacyjnych. Możesz sobie coś takiego wypróbować na sobie w ciągu ośmiu czy dwunastu tygodni i zobaczyć, jak to na Ciebie działa. Ale jeżeli zrobisz to dobrze i mądrze, to gwarantuję Ci, że spalisz naprawdę sporo fatu. Jeżeli interesuje Was jakiś jeszcze bardziej konkretny program, znaczy trening M R T, który byście chcieli, żebym Wam pokazała, albo nawet zrobiła z takiego treningu jakąś wideorelację, to zostawcie w komentarzu M R T. Obserwuj mój kanał po więcej prostych fit lekcji.